Dzień dobry, witam wodniki. Przygotowałam dla Was czytanie na lipiec. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc na pewno nie będzie dla każdego z Was. Jednakże jeśli z kimś rezonuje, to bardzo poproszę o łapkę w górę, bo chciałabym mieć takie informacje. Przechodzimy do kart. W tle czytania macie zmaganie się z czymś, jakieś wewnętrzne przeżycia, dylematy, potyczki, coś się dzieje. No i być może też to ma przełożenie na Wasze życie. Nie tylko jest w Waszej głowie, ale jest dużo działań i dużo się dzieje w jakimś temacie. Co nam pokazują karty? Karty pokazują nam, iż wodniki w lipcu będą dążyły do równowagi, do osiągnięcia równowagi, do takiego spokoju, do umiarkowania. Tutaj będzie taka duża potrzeba takiego wyciszenia się, pogodzenia jakichś przeciwieństw, złagodzenia czegoś, takiego wypoziomowania, takiego spokoju. I tutaj będzie nad Wami z góry czuwał Wasz anioł. Tutaj skrzydła anielskie będą Was w tym wszystkim ochraniały i pomagały Wam tą równowagę osiągnąć. Pokazuje się tęsknota za kimś, za czymś z przeszłości. To jest takie silne. Jakieś to są bardzo, bardzo miłe wspomnienia, bardzo przyjemne i ciągle powracacie myślami do tego. Tak jakby nie możecie tego odciąć. Dla niektórych z Was, na pewno nie do wszystkich, jest informacja o jakiejś relacji karmicznej, jakiś partner karmiczny, z którym jeszcze nie przepracowaliście karmy, nie przemieliło się wszystko do końca, może się pojawić ponownie w Waszym życiu w jakiś sposób, tak? Nie może się z Wami skontaktować w jakiś sposób, tak? Niekoniecznie po to, żeby być z Wami, ale znowu może się po coś pojawić, objawić, bo jeszcze coś jest niezakończone między Wami. Jakaś sytuacja, coś Was bardzo przygniata, jest Jest Wam ciężko i jest takie poczucie, że no więcej już nie zdołam, nie mogę, nie wytrzymuję i to już tak jakby odchodzić będzie. Ten cykl się już będzie zakańczał i będzie pójście dalej, do przodu, do kolejnego etapu, bo już to jest czas, w którym należy dokonać zmiany, podjąć decyzję i iść dalej. Tutaj będziecie mieli jakieś wybory, staniecie właśnie przed wyborami i nie będziecie wiedzieli, co zrobić, bo wszystkie te opcje będą bardzo kuszące. Każda coś niesie coś ze sobą, do czego Was ciągnie, co Was interesuje i Wy tak naprawdę będziecie mieli taki dylemat, ale karty pokazują, że wyjdziecie z tego pozytywnie, zwycięsko, że podejmiecie odpowiednią decyzję i to wyjdzie, po prostu wyjdzie Wam na dobre, tak? Postąpicie słusznie i będziecie tacy silni, świadomi, będziecie wiedzieć, co należy zrobić tak stanowczo i to będziecie celebrować. Jest dużo, pokazuje się dużo pasji, takiej namiętności. Dla niektórych może pojawić się jakaś osoba do romansu, kochanek, kochanka, bardzo taki ognisty, płomienny. Coś to będzie takiego elektryzującego. Jest taka energia, a być może niektórzy z Was wejdą osobiście w taką energię, takiego poszukiwacza przygód. Jest też potrzeba takiej trochę izolacji, spojrzenia na wszystko z innej strony i przemyślenia sobie pewnych spraw, ale to będzie takie z waszej woli, tak wyjdzie to czysto z Was, że będziecie potrzebowali się właśnie od czegoś odciąć, odizolować, zamknąć, żeby podjąć te właściwe decyzje, żeby wiedzieć, jak się zachować, co zrobić. I tutaj niektórzy z Was otworzą się bardzo na kogoś, zaoferują swoje uczucia jakiejś osobie, zaniosą ten kielich, tu będzie tak dużo emocji jakiemuś Jakiś tutaj jest taki partner, taki bardzo znaczący. Może to być, no nie wiem, nowy etap w związku małżeńskim, może to być mąż i takie ponowne otwarcie się, jakaś poprawa w tym związku. Może to być jakiś inny mężczyzna, bo tutaj mam kobietę, która niesie kielich w ręce, kielich miłości do bardzo silnego mężczyzny, potężnego, zaradnego, który jest taki władczy, stanowczy i tak wszystko ogarnia swoją siłą, swoją inteligencją. I to jest jedna wersja. To wiadomo, możecie sobie odwracać tę energię w kartach. Czyli może to być dla innych tak, iż ktoś przyjdzie do Was, oferując uczucia i taki kielich miłości. Także macie bardzo fajne czytanie. Tutaj no widać, że będą te jakieś zmiany, jakieś wybory, decyzje podjęte, ale wszystko no, będzie takie przemyślane. No i dużo się będzie działo, bo tutaj są osoby na tych kartach, także na pewno będą się w Waszym życiu pojawiały jakieś osoby nowe, ale coś się zakończy, coś już, co Wam nie służy, to już odejdzie, bo to jest czas, ażeby właśnie, żeby to odeszło, żeby się zakończyło. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia.